Zadanie trzydzieste. W pudełku znajdują się wyłącznie kule białe i czarne. Kul czarnych jest osiemnaście, czyli powiedzmy, że C równa się osiemnaście. Z tego pudełka w sposób losowy wyciągamy jedną kulę. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że wyciągniemy kulę czarną, jest równe trzy piąte. To, że wyciągniemy kulę czarną, to jest liczba kul czarnych podzielona przez liczba kul czarnych plus liczba kul białych. To jest to prawdopodobieństwo i wiemy, że to się równa trzy piąte. No jeżeli C podstawimy, to jest osiemnaście podzielić na osiemnaście, dodać B. Liczba kul białych w tym pudełku, aha, czyli trzeba liczbę kul białych. No to z tego skorzystajmy. Pomnóżmy to razy ten mianownik, czyli razy osiemnaście dodać B, a wcześniej jeszcze skróćmy przez trzy, bo tu będzie jeden, sześć, czyli będziemy mieli tak, osiemnaście dodać B podzielone na pięć będzie się równało sześć. Teraz pomnóżmy to razy pięć, czyli osiemnaście dodać B to jest trzydzieści, czyli B to jest trzydzieści minus osiemnaście, dwanaście. No i tak się składa, że jest taka odpowiedź, odpowiedź B.